Fajna inicjatywa, żeby się spotkać i pograć w jednym dniu, rozegrać kilka meczów. Jest to na pewno fajniejsza forma spędzania wolnego czasu dla dzieciaków, aczkolwiek i też dużo gry, która na pewno dużo przyniesie dla nich doświadczenia, obycia na boisku. Myślę, że super inicjatywa.
Jak ocenisz ten wczorajszy turniej sobotni? Trzecie miejsce twojej drużyny na tle chyba mocnych rywali.
Tak, rywale byli bardzo silni, warunki fizyczne zdecydowanie lepsze niż nasze, aczkolwiek nasi chłopcy zostawili dużo serca, ambicji i charakteru na parkiecie, także ja jestem bardzo zadowolony z chłopaków. Ta młoda grupa dopiero zaczyna, tak naprawdę jest ich to trzeci teraz mecz w życiu. Oni są na samym początku, więc im jest potrzebna przede wszystkim gra. Gra, która będzie jak gdyby wnosiła do ich życia koszykarskiego to, że przede wszystkim zdobędą doświadczenie na boisku. I o to tak naprawdę chodzi. Poza tym to ma być zabawa dla nich w tym momencie. Oni muszą grać, grać, grać i przede wszystkim bawić się tą piłką.